Dzień dobry, dzień dobry. W niedzielę dziesiątego września. My tutaj idziemy do kościoła na mszę świętą. Kościół widzę w remoncie. My sobie tutaj na zewnątrz usiedliśmy. My jesteśmy tutaj już w środku w Tabasco i Patryś tutaj się bawi, ma swój kącik do zabawy dla dzieci i tablica i sprawy. Dlatego tu Patryś lubi przychodzić. I my tutaj spotkaliśmy się z moimi siostrzeńcami, z Erykiem i z Sylwkiem. I na razie nam wchodzą takie rzeczy. Tutaj Patryś je, chłopaki się nie filmują, ale Patryś się filmuje, je rosołek. A teraz nam wejdą inne rzeczy. I tutaj taka sałatka weszła właśnie. I tutaj dla Eryka weszło penne z boczkiem. Tu dla Agnieszki i Patryczka weszło drugie danie. A tutaj yy, dla Sylwka weszła jeszcze pizza boczlowa. I tu na koniec jeszcze wchodzi deser dla Eryka. My byliśmy u taty, właśnie wróciliśmy od niego, też mu zanieśliśmy ten obiad z Tabasco. Tutaj Patryczek jeszcze na placu zabaw. Troszkę innym, właśnie takim niedaleko bloku mojego taty się bawi. Tutaj Agnieszka sobie o, patrzy na zegarek. A tutaj Patryś <laughs> nie wiem co robi, leży. Na razie. I taka tu jest sytuacja. Huśtawka jest oczywiście najważniejsza. A my jesteśmy w parku w Tomaszowie i podziwiamy takie piękne fontanny. Tak, Patryś podziwia. Chciałby się wykąpać, ale za zimno. To przyszliśmy z Patryczkiem do miejsca, gdzie jeżdżą chłopaki na hulajnogach, deskorolkach i rowerach. Patryś tutaj też strasznie chciał przyjść, ale to nie jest miejsce dla niego ewidentnie. Zaraz go stąd zabieramy. Tutaj Patryś bawi się jeszcze w takiej ciuchci, bo jesteśmy jeszcze na placu zabaw wieczorową porą.